14 dzień stycznia, środa. Przez 2 dni nie trenowałem. Bodajże to były 2 dni. I teraz jest trening barków. Pierwsza seria. Drugą serię zrobię z ciężarem, który jest dużo, dużo większy. Ciekawe, jak mi to pójdzie. Jednak zrezygnowałem z radykalnego zwiększenia obciążenia i mam takie średnie. Może zwiększę obciążenie w tej następnej serii, której nie będę nagrywać. Odmiana tego ćwiczenia. Dłonie będą ustawione, znaczy ramiona prostopadle względem tułowia.
I zrobię takich serii 3, to znaczy jeszcze dwie. Następne trzy serie będą wykonane w odmienny sposób. Przed chwilą wykonywałem serię, gdy miałem dłonie zwrócone wierzchem do przodu, a teraz wierzchy będą w bok. I też trzy serie z tym samym obciążeniem. I tych następnych dwóch serii nie będę nagrywać. I ostatnia wersja tego ćwiczenia. Grzbiety dłoni będą zwrócone bardziej do siebie. I mam większy skos zrobiony. I zrobię jeszcze jedną serię bez nagrywania. Pierwsza seria ostatniego ćwiczenia.
I zrobię jeszcze dwie serie, drugą z tym samym obciążeniem. Druga seria wznosów w bok. Trzeciej serii nie będę nagrywać. I to będzie koniec nagrywania dzisiejszego treningu i koniec treningu barków. Później zrobię jeszcze trening bicepsa z tricepsem na swoim wyciągu. Papa, do następnego razu.